Cześć, witajcie, z tej strony Barteusz jeden dwa trzy i w dzisiejszym odcinku wam pokażę nową postać, jaką jest Bo. Nagrywałem już jeden odcinek, ale nie, niestety nie nagrał się on. Nie wiem z jakiego powodu, ponieważ inną aplikacją postanowiłem nagrywać, ale ta aplikacja okazała się, że ona jest do niczego i żadnego odcinka nią nie mogłem nagrać. Y, oczywiście... Z, oczywiście, dlatego, oczywiście dlatego nie było żadnych odcinków na kanale. O nie, Bibi. Bibi zawsze mnie wyjaśnia. Yy, no i tyle. Dzisiaj jest szybki, spontaniczny odcinek, bo pierwszy, ostatni. Pierwszy, ostatni, czemu powiedzieć? No, dwie gierki albo jedną gierkę nawet sobie zagram. Ale ten bo jest dobry. No i tyle. Chodź tutaj, Frank. No chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj do mnie. No. No, chodź. <laughs> Prosto w pułapkę. Dobra. Kolejne. Ale to jest szybki odcinek. Naprawdę bardzo szybki. Szczerze mówiąc, to dzisiaj wbiłem sto pięćdziesiąt yy, tych pucharków. Do widzenia, mam już jednego. Mam już jednego Power Cube'a. Wystarczy. Do widzenia! Bibi, uciekaj stąd. Miały być dwie gierki, ale jeszcze jedną się zagra. Kurde. Komer mnie uciupał. X D.
O, gościu, rozwal mi tą skrzynkę, bo nie chcę się. No, pyk. Boże święty! Głupek jakiś. Skrzynki nie umiesz, typie, rozwalić. Ech. Dobra, gościu, bo mnie już obiłeś wystarczająco. No kurde, zabił mnie. Głupek. Plus dwa. Ósme miejsce. Nie wiem, gdzie jest typ, ale walę i prawie go zabiłem. I pierwsze chyba będą odjęte, nie. Zero pucharków. No tak, przecież od, jed-, od pierwszej do trzeciej albo do czwartej rangi pucharku. Tak, od pierwszej do trzeciej rangi do ostatnich pucharków trzeciej rangi nie odejmują pucharków. Przecież to... No jaki ham odbił mnie tą Bibi pieprzoną. O, giń! A, wszedł moje miny. Hej. Dobra. Pięć minut ten odcinek trwa. Alleluja. Nic w tym, w tym boksie nie, od, nie wypadnie mi, więc nie otwieram nawet. I ludzie, kilka postaci zostało mi, czyli pięć, jeśli się nie mylę. W sumie to dobry jestem dosyć z matematyki, więc pięć! Jeszcze przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na pewno pięć, definitywnie jeszcze pięć. No ale to jest największe chamstwo, bo Berkoś e, ma chyba jedną epicką postać, albo ża- żadnej nie ma. Patrzymy profil.
Żadnej epickiej postaci, ma mniej postaci ode mnie i on trafił Tarę. Postać mityczną. A ja mam, kurde, wszystkie ep- epiki, wszystkie takie, no, praktycznie wszystkie te inne, y, wszystkie, y, kurde, jak to się nazywało? Wszystkie postacie, no praktycznie wszystkie postacie, dwie legendy i trzy mityczne. Muszę trafić. Się już tak pomotałem, że nawet nie wiem o czym, o czym mówiłem. Więc pozdrawiam. Dobra, ale ten odcinek ma już siedem minut, więc w tym momencie kończę ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić pod tym odcinkiem subskrypcję, łapkę do góry i żebyście udostępnili ten film, żeby dotarł on do jak największej, jak do naj, no żeby miał jak największą oglądalność, żeby miał jak najwięcej subskrypcji mój kanał i żeby ten film miał najwięcej wyświetleń, bo chyba najwięcej wyświetleń ma film Barteusz jeden dwa trzy pod tytułem, w którym jest chyba już pięćdziesiąt wyświetleń, jest dwadzieścia jeden subskrypcji pod tym kan- na tym kanale, więc dużo osób nie subskrybuje mnie. Dobra, ale i tak i tak kończę ten odcinek, więc elo.